Wielu ludzi próbuje zbliżyć się do Boga, ale y, mają tak zbrukane sumienie, czują się tacy grzeszni, brudni i myślą, że jest to niemożliwe, że żeby Bóg ich usprawiedliwił, żeby Bóg ich przyjął takimi, jakimi są. Znam też osoby, które twierdzą, żeby przyjść do Boga, to musisz być super czysty, super święty, taki, takim człowiekiem, który zasłużył sobie na to, aby, aby zbliżyć się do Pana Boga. Czy tak mówi Boże Słowo? Czy tak mówi Ewangelia? Powiem, że nie. Gdyby tak było, to powiem wam, że ani jedna istota na ziemi ludzka nie mogłaby przyjść do, przed oblicze Boga, bo byłaby od razu na straconej pozycji, dlatego że każdy z nas, z ludzi zgrzeszył, każdy z nas popełnił jakieś wykroczenia, chociaż nawet mogłoby to coś być bardzo małego, ale przyrównując się do Bożego prawa, przyrównując się do Bożej świętości, do Jego doskonałości, każdy człowiek jest po prostu na przegranej pozycji. Dlatego weźmy sobie Boże Słowo, bo ono jest takim miernikiem tego, do czego mamy się dopasowywać. I Pan Jezus powiedział kiedyś takie wspaniałe słowo. Dlaczego wspaniałe? Bo Ewangelia, ona jest dobrą nowiną. Ewangelia nie jest złą nowiną. Ewangelia jest dobrą nowiną dla grzeszników, właśnie dla tych, którzy gdzieś się splugawili, zagubili, dla tych, którzy pogmatwali swoje życie, dla tych, którzy yy, poranili się, dla tych, którzy też poranili innych. Jezus jest właśnie yy, dla nich rozwiązaniem. I sam powiedział, że nie potrzebują zdrowi, sprawiedliwi lekarza, ale lekarza potrzebują ci, którzy są chorzy. Ci, którzy właśnie są nazwani przez Boże Słowo grzesznikami. A grzesznik to jest ktoś, kto po prostu idzie yy, i, i żyje tak, że nie podoba się to Bogu. W liście do Rzymian jest takie wspaniałe słowo w piątym rozdziale od ósmego wersetu. Ja korzystam z wersji Nowego Przekładu Dynamicznego i zacytuję. Bóg jednak okazał nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas wtedy, gdy jeszcze byliśmy grzesznikami. A skoro z powodu nadziei, którą złożyliśmy w Chrystusie, już otrzymaliśmy od Boga status sprawiedliwych, to tym bardziej teraz dzięki krwi Jezusa zostaniemy wyratowani od słusznego Bożego gniewu.
W tym właśnie tkwi sedno naszej nadziei. Jeżeli bowiem jako nieprzyjaciele Boga zostaliśmy pojednani z Nim przez śmierć Jego Syna, to o ileż bardziej teraz, będąc już pojednani, zostaniemy doprowadzeni do spełnienia się naszego zbawienia poprzez trwanie w Jego Synu, w którym jest życie. Dlatego radujmy się w Bogu przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana, w którym dostąpiliśmy pojednania z Wszechmogącym. I ilokroć czytam sobie ten fragment z listu do Rzymian, to bardzo się cieszę, że kiedyś na mojej drodze stanął Jezus Chrystus. I powiem wam, że nie byłem człowiekiem sprawiedliwym, byłem bardzo wielkim grzesznikiem, ale gdy zawołałem do Chrystusa, gdy odpowiedziałem na Jego miłość, gdy zrozumiałem, co Chrystus zrobił dla mnie na krzyżu, że On tam poniósł karę za moje grzechy, że zamiast mnie On zawisł na drzewie krzyża. On był upluwany, On był bity i zrobił to doskonały człowiek, a zarazem Bóg Jezus Chrystus. Pan Jezus zostawił swój cały majestat, całe swoje królestwo, całą swoją chwałę. Zostawił i przyoblókł się w człowieka i stał się tym, który yy, poniósł nasze winy. Dlatego dobrą nowiną jest to, że gdy dzisiaj się zagubiłeś, że gdy dzisiaj błądzisz, że gdy dzisiaj nie widzisz dla siebie ratunku, to przyjdź do Chrystusa. Przyjdź, zawołaj do Niego, ukórz się przed Nim, wyznaj swoje winy, poproś Go o przebaczenie. On na pewno Ci przebaczy każdy grzech, jakby najbardziej był plugawy. Nie daj się oszukać ludziom, nie daj się oszukać też diabłu i samemu sobie, że Bóg nie jest w stanie przebaczyć ci każdego, nawet najohydniejszego grzechu. Dlaczego tak jest? Bo ja wiem o tym, bo sam tego doświadczyłem, że Bóg przebacza. I gdy Bóg przebacza, to idzie to w niepamięć. Bóg nigdy więcej ci nie wspomni tego. Ale też jest bardzo ważne, że od momentu, kiedy zapragniesz życia innym życiem, tym takim życiem, które nawet w tym słowie mówi, że Jezus, On jest tym życiem, w którym, w którym w tym w Jezusie jest życie, to On też pragnie dać ci nowe serce, pragnie przemienić ciebie tak, abyś więcej już nie grzeszył. Abyś więcej już nie grzeszył, abyś był Jego dzieckiem, abyś był człowiekiem, którego On będzie prowadzić, tak jak ojciec prowadzi syna. I to jest takie cudowne, że, że jest tą dobrą nowiną, że Bóg pochyla się do człowieka. Że Bóg przychodzi ze swoją ofertą, swoją miłością do człowieka. Nie ma ani jednego sprawiedliwego. Nie ma, nie było i takiego człowieka, który by żył bez grzechu. I każdy z nas był winien po prostu potępienia. Ale Bóg, to On w swojej miłości pochyla się ku człowiekowi, aby dać życie wieczne, aby dać pokój i aby kiedyś dać też takie zbawienie i, i, i życie na wieki z Nim. To jest coś wspaniałego, to jest coś cudownego i właśnie dowodem tego było to, że kiedy byliśmy grzesznikami, nie sprawiedliwymi, ale właśnie grzesznikami, przyszedł Jezus Chrystus. Przyszedł, aby złożyć swoje życie na okup za nas. Jemu niech będzie chwała, Jemu niech będzie cześć. I jeśli jesteś taką osobą, która jeszcze yy, gdzieś szuka, gdzieś poszukuje, yy, gdzieś się zmaga w środku, to zaufaj Chrystusowi. Też w Bożym Słowie jest napisane, że skosztuj, zobacz, dobry jest Bóg. Bo On jest dobry. On jest tym, który nie ma umiłowania w śmierci grzesznika, nie ma umiłowania w tym, że, że ty robisz złe rzeczy. On chce ci pomóc. On chce ci pomóc i, i robi to doskonale. I dzisiaj Bóg ma dla ciebie ofertę, abyś skorzystał z tego. Bo celem i wynikiem tego będzie życie wieczne. Życie wieczne z Chrystusem, ale także i tutaj w teraźniejszym życiu doświadczysz Jego prowadzenia, doświadczysz Jego miłości, doświadczysz, jak Bóg przeprowadzać ciebie będzie przez różne doświadczenia, przez różne próby, jak zwycięską ręką będziesz z tego wychodził, jeżeli będziesz trwał w Chrystusie, jeżeli On będzie twoim pomocnikiem. To jest właśnie Ewangelia. Ewangelia jest czymś pięknym i wspaniałym i ja będę chciał częściej nagrywać takie filmiki, będę chciał częściej zachęcać i pokazywać Boga, który, który przychodzi do człowieka. I to jest właśnie Jezus Chrystus. Także błogosławię Ciebie, drogi słuchaczu. Jeżeli chciałbyś też porozmawiać, to możesz się skontaktować, czy to przez tego Facebooka. Myślę, może te filmiki też będą na YouTube. Możemy porozmawiać, możemy się pomodlić, możemy Ci pomóc spotkać ludzi, którzy właśnie już uwierzyli. Bo Bóg chce, abyśmy byli też taką wspólnotą tych, którzy w Niego uwierzyli. Także żegnam i przemyśl to, co mówiłem tutaj wcześniej, że Bóg Ciebie kocha.